Cześć, z tej strony Ania, witam się z Wami na kanale Książkamikaze i dzisiaj chciałabym zacząć małego vloga weekendowego, w którym będę czytać głównie Ostatnie życzenie Wiedźmina. I mam nadzieję, że to się tak odwraca, żeby było dobrze, bo ja to widzę w lustrzanym odbiciu. Nieważne, trochę się śpieszę, bo dzisiaj wyjeżdżamy. Mamy przed sobą 5 godzin drogi, jedziemy do Żanety. Poza tym mam zaczętą tę książkę, ale to opowiem później. I jeszcze tę książkę, a w audiobooku Rodzinę Monet, ale o tym Wam powiem później. Także do zobaczenia. Dzień dobry. Jesteśmy już u Żanety i Kuby, naszych przyjaciół z Warmii. Wczoraj wjechaliśmy 5 godzin, żeby do nich dotrzeć i w tym czasie słuchaliśmy sobie Wiedźmina w audiobooku. No i pierwsze wrażenia są takie, że generalnie to na pewno nie jest moja książka. Jest spoko napisana i jest wciągająca, ale nie jest jakaś tam nadzwyczajna i mocno czuć, że to napisał po prostu facet, który ma jakieś tam swoje erotyczne fantazje i to czuć. Ale poza tym, gdyby to nie on napisał, to pewnie byłoby spoko. Część tych historii kojarzę z serialu, także nie ma jakichś większych niespodzianek. Jesteśmy już mniej więcej w połowie na tej historii o Pavetcie Jeżu. Na pewno wiecie, o co chodzi. No i co, dzisiaj jedziemy do Fromborka i będziemy się dobrze bawić. Do zobaczenia w następnym update'cie. Postanowiłam dograć Wam malowanie się. To jest korektor Catrice pod oczy na syfki, odcień Rose, Natural Rose 007. Jeśli macie taką różową karnację, to spoko. Szybkie perfumy, to jest Armani My Way. Puder z Glam Shopu, Bingo. Taki był w kalendarzu adwentowym, wygładzający, jakiś tam matujący i tak dalej. I paletka Italian Spritz z Too Faced była bardzo fajnie obceniona, więc ją wzięłam. Najpierw takiego beżowego użyłam, który nosi nazwę Gelato i później w załamanie powieki wzięłam kolor Feeling Saucy. Taki ceglasty, można powiedzieć. I mam jeszcze pędzelek z AliExpress. O, i teraz korzystam z koloru Capri Fun. Taki pomarańcz, ale powiem Wam, że na oku to nie jest najładniejszy pomarańcz świata, ponieważ jest taki żółtawo zgniły. Nie wiem, czy mogę tak powiedzieć o kolorze. W każdym razie trochę przypomina takiego siniaka. Jeszcze to się można jakoś to ograć, ale no nie do końca jestem fanką tego koloru. Teraz taki błysk złocisty Grappa Don't Preach, nakładany palcem. W ogóle jeśli chodzi o pędzelki, to najczęściej korzystam z tych z Hebe, z Hakuro i z Blended mam jeszcze. O, tutaj kredki do oczu, bardzo polecam, z Lamel, te kolorowe, takie neonowe. Są bardzo ładne, takie neonowe właśnie, dobrze się z nimi pracuje, są mięciutkie i wybrałam taki fioletowy odcień. Jak wpiszecie do wyszukiwarki kredki Lamel, to na pewno Wam wyskoczą. I teraz taki żel do brwi z mikrowłoskami z Eveline. To się nazywa maskara do brwi. Ja mam w ogóle kolor 00, nie, 01 Light, a nie mam wcale odcienia light brwi, moim zdaniem. Teraz wzięłam, ostatni raz użyłam, bo już stary to jest dość, Lash Booster z Eveline. Taki trochę produkt odżywiający do rzęs, ale też taki primer trochę. Tusz lepiej na nim po prostu wygląda. No i teraz maskara z Eveline, która jest ogólnie spoko, to jest Eveline Varieté, ale z drugiej strony chyba to nie jest najlepszy mój produkt do rzęs. Wolę jednak Eveline, nie Eveline, Maybelline Sky High. Tamta maskara chyba lepszy jeszcze robi efekt niż ta, ale ta też jest całkiem spoko. Także z tej też korzystam, póki jeszcze ją mam. Także wykorzystuję. I co teraz będę robić? Aha, teraz będę malować sobie usta olejkiem. Teraz będę sobie malować usta olejkiem z Claresy, takim bezbarwnym. Całkiem spoko, ale też nic szalonego. I to w zasadzie tyle, cały makijaż na wyjazd do Fromborka. Planuję inny film, w którym będę się typowo malować i opowiadać o książkach, ale to w przyszłości. Także na razie zostawiam Was z tym.
Cześć! Przyszłam Wam opowiedzieć o Wiedźminie, podsumować, zamknąć tego vloga, no i powiedzieć, co sądzę o tej książce, którą Wy mi wybraliście w głosowaniu. Mimo najszczerszych chęci, prawdopodobnie ja bym po tę książkę sama nie sięgnęła i trochę To, co myślałam o tej książce, zanim ją przeczytałam, to to zdanie zostało utwierdzone po lekturze. I ja się z tą książką zapoznawałam głównie w formie tego słuchowiska, które jest dostępne na Legimi, bo chciałam tę książkę szybko dość przeczytać, a wiedziałam, że nie będzie innej możliwości. Akurat byliśmy w trasie, 5 godzin w jedną stronę, 5 godzin w drugą, więc akurat starczyło, żeby tego Wiedźmina przeczytać. No i tak, to są opowiadania, zbiór opowiadań, który chronologicznie można czytać jako pierwszy właśnie i dlatego też właśnie tę książkę jako pierwszą z tego świata przeczytałam. O czym w ogóle jest ta książka, o czym opowiada? Już prawdopodobnie trochę o tym wspomniałam i prawdopodobnie też większość z Was kojarzy ten koncept. To są historie z życia Wiedźmina Geralta w takiej krainie fantasy, trochę takiej średniowiecznej krainie, w której żyją istoty, postacie z mitologii słowiańskiej, w ogóle różne tam straszydła, potwory, z którymi ten Wiedźmin walczy i on podróżuje po tych krainach i zarabia na życie właśnie zabijaniem potworów, ponieważ jest Wiedźminem, on ma takie super moce, jest bardzo silny, jest bardzo bystry i sobie świetnie radzi z tymi różnymi potworami. No i jest to świat magiczny, pojawiają się i czarodziejki, czarownice, różne upiory, także magia jest. No i jest ten Wiedźmin, który, tak jak już <laughs> mówiłam, przemierza ten świat i walczy. I po drodze ma różne przygody, bo ludzie podchodzą do Wiedźminów dość z taką rezerwą, trochę się ich boją, raczej budzi to niepokój, że on ma tą moc, że on czasami też taki brutalny jest właśnie w walce niby z potworami, ale jednak no, ludzie się tego boją prawie że na równi, jak samych tych zjaw. To są opowiadania, które czerpią trochę z mitologii słowiańskiej, bo pojawiają się te demony, upiory słowiańskie w niektórych opowiadaniach, ale też czerpie Sapkowski dość mocno z baśni. I te rozdziały, które faktycznie były tymi retellingami, najbardziej mi się podobały. Najfajniejszy chyba był ten rozdział z tym takim knurowatym potworem, retelling Pięknej i Bestii. Fajnie się tego słuchało, fajnie się to czytało właśnie w momentach, kiedy Sapkowski czerpie z tych baśni, ale jednocześnie dodaje dużo od siebie, zmienia to wszystko w taki sposób, żeby było bardziej mrocznie, dodaje dodatkowe elementy właśnie z mitologii słowiańskiej. Także no, ten świat związany właśnie z tymi mitami, baśniami bardzo mi się podoba. I co jeszcze mi się podoba? Właściwie styl pisania Poniekąd też mi się podoba. Zaraz Wam się wytłumaczę, w minusach powiem, co mi się nie podobało, a teraz powiem, że faktycznie tego się dobrze słuchało i czasami brałam tę książkę do ręki w samochodzie i sobie tak jakby śledziłam też tekst. No i to się dobrze czyta. To się czyta szybko, to się, no faktycznie się płynie przez te książki. Jest to w jakiś sposób wciągające. I tyle w zasadzie mogę powiedzieć o tych rzeczach, które mi się w tej książce podobały. Jak widzicie, no nie jestem tu po to, żeby Wiedźmina zhejtować, mimo że muszę Wam już od razu powiedzieć, że to nie jest mój typ fantastyki, absolutnie. Ja chyba po prostu nie lubię opowieści, przeważnie, akurat w tym wydaniu na pewno nie, nie lubię fantasy średniowiecznego, czyli po prostu motywów zamków, rycerzy, jakichś tam lenników i wasali i tak dalej. To nie jest mój klimat za bardzo. A jeśli jest, to tylko w momencie, kiedy naprawdę w jakiś inny sposób mnie ta książka poruszy. A ta książka mnie trochę zirytowała i trochę była tym, czego się spodziewałam, a mianowicie wzorem toksycznej męskości w wykonaniu Wiedźmina, który jest po prostu, jest taką osobą, która owszem ma te supermoce, ale tak, czemu on jest taki wyjątkowy? Tak naprawdę on jest wyjątkowy, bo jest. To jest typ wybrańca, któremu wszystko zawsze się udaje, który jest ponadprzeciętnie silny, ale też poza tym w różnych sytuacjach takich kryzysowych on się zawsze wywinie, wszystko mu się udaje i to, co najbardziej mnie denerwowało w tej książce i wiedziałam, że mnie to zdenerwuje i <laughs> zwracałam na to bardzo uwagę, to fakt, jak bardzo Wiedźmin po prostu pociąga kobiety i tylko ciągle chędożenie. No, mój mąż mówi, że tego wcale nie jest dużo, ale tak naprawdę każda kobieta, która się pojawia w tej książce, jest zainteresowana Wiedźminem, zainteresowana pójściem z nim do łóżka i albo jej się to udaje, jeśli Wiedźmin ma ochotę, albo po prostu ta osoba, ta kobieta marzy o tym i no, jej marzenia nie zostają spełnione, ale przeważnie Wiedźmin, kiedy może, to korzysta z okazji. No i on jest po prostu taki, wiecie, cudowny, fantastyczny i pociągający. No, nie ma w nim żadnej wady tak naprawdę. A jeśli jest, to na zasadzie, że on ma jakąś taką skazę, która jeszcze bardziej pociąga i to jest wszystko jeszcze bardziej takie pobudzające. Nie wiem, mnie to obrzydzało w pewnych momentach. No i w ogóle też obraz kobiet w tej książce mnie nie usatysfakcjonował. Owszem, rozumiem, że to jest stylistyka średniowieczna, taka właśnie nawiązująca trochę do stylu takiego, no wiecie, że chłopi, że te chłopki, no to takie rubaszne, że tą spódnicę tam zadzierają do góry i gotowe są, prawda, z Wiedźminem chędożyć właśnie się. No i tak, rozumiem, że tak może bywało, że to jest taki typ literatury, że to jest taki typ historii.
Natomiast kobiety, które są przedstawiane, że właśnie, że te cycki, że takie do chędożenia, to mnie nie za bardzo porusza i wręcz właśnie no, niemiło się tego słuchało, niemiło się o tym czytało. Także dlatego ja mam problem z tymi książkami, prawdopodobnie z całą serią. Nie wiem, czy będę kontynuować ogólnie. Nie wykluczam, że kiedyś może mi się odmieni i sobie wezmę tego Wiedźmina dalej, ale jak na razie to na pewno nie. Także to są główne moje zarzuty. To, że to jest typ takiej średniowiecznej literatury, w sensie stylizowanej na fantastykę taką średniowieczną trochę. To jest moja preferencja osobista, nie podoba mi się to. Dwa, że Wiedźmin jest męskim samcem, po prostu, który w każdej sytuacji sobie doskonale radzi i tak naprawdę czemu on jest taki niesamowity? Nie wiadomo, wkurza mnie on. No i po trzecie obraz kobiet i to, że jest... Te kobiety są po prostu do chędożenia i tyle. No i też jak sobie pomyślę, że właśnie napisał to taki facet, jaki napisał i sobie myślę, jak on to pisał i tak mi niemiło. <laughs> Nie wiem, to jest po prostu moja opinia. Jeśli wy kochacie Wiedźmina, to oczywiście kochajcie go sobie. Każdy ma swoje zdanie, każdy ma do tego prawo. No i moje zdanie jest takie, że trochę się odbijam od tej historii, choć nie odmawiam właśnie Sapkowskiemu i Wiedźminowi tego, że jest to interesujący świat, jeśli ktoś właśnie lubi takie średniowieczne fantastyki, że jest nieźle napisane pod wieloma względami. Stylistyka językowa też mega spoko. Natomiast, no tak jak już wiecie i rozumiecie, nie jest to do końca książka dla mnie. Ale wybraliście mi ją do przeczytania i tak, jak wspomniałam, prawdopodobnie sama, bez takiego no jakby challenge'u, to bym nie sięgnęła po tę książkę. Więc zawsze jest to na plus, bo no Wiedźmin wchodzi do takiego kanonu literatury klasycznej, do klasycznej polskiej fantastyki, więc warto przynajmniej wiedzieć, o co się wykłócamy, kiedy mówimy, że nie lubimy Wiedźmina. Także to tyle w zasadzie. Zapomniałam w końcu powiedzieć o innych książkach, które też czytam teraz, czyli Fakty muszą zatańczyć i Lokatorka Whitefell Hall. Ale wiecie co, myślę, że opowiem o tym po prostu w innym filmie, bo może nie przedłużajmy już tego więcej, a będzie tak tematycznie bardziej pasowało po prostu do wrap-upu, czy też do innych filmów. Także nie wspominam już o tych książkach, ale czytam je dalej. Mam nadzieję, że mnie nie zjecie za negatywną opinię o Wiedźminie, chociaż zauważcie, że starałam się, żeby nie była taka w 100% negatywna, bo naprawdę mogłabym powiedzieć tylko złe rzeczy, a nie zauważać tych dobrych, także proszę to zauważyć. I w sumie to tyle. Dziękuję, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że również takie luźniejsze vlogowe materiały Wam pasują na moim kanale. I widzimy się już niedługo w następnym filmie. Do zobaczenia, buziaczki, pa pa!